To miejsce tworzyli ludzie, a nie Lenin i nie prezydent Adamowicz. Także naprawdę to, co dzisiaj się stało, z naszej strony było normalną rzeczą, bo zbliżają się uroczystości trzydziestego pierwszego sierpnia, a przed każdymi uroczystościami się sprząta. I myśmy dzisiaj po prostu posprzątali. Miejsce Lenina jest tam, gdzie jego miejsce, czyli na śmietniku historii, a to miejsce tworzyli ludzie i oni mają do tego prawa. Dzisiaj Komisja Krajowa zrobiła to, co do niej należało. Myśmy, myśmy tej sytuacji nie prowokowali. Myśmy tej sytuacji nie prowokowali. Stało się to nie z naszej winy, nie mogliśmy już na to patrzeć i przepraszam bardzo, i codziennie, e, codziennie się przekomarzać tutaj z urzędnikami, że raz zasłaniamy, raz odkrywane jest, jest to wszystko bez sensu. Jutro możemy złożyć kwiaty i pod pomnikiem, i pod bramą. Nigdy byśmy kwiatów nie złożyli, gdyby to było imienia Lenina. Akcja spontaniczna, jak Państwo wiecie, nikogo się do tego nie zmuszało. Jak widać, ludzie tutaj przyszli dlatego, że nie mogą patrzeć na to, że tu była nazwa imienia Lenina. To po prostu niedopuszczalne. Nie może sobie ktoś w głowie sam wymyślić coś takiego, że będzie promował imienia Lenina. Ta stocznia ludziom się kojarzy ze Stocznią Gdańską i, sto- i Solidarnością, ale nigdy nie z Leninem.
I nikt was e, nie chciał wam przeszkodzić. Policja nie interweniowała.
No jak widać, nikt nie chciał przeszkodzić. Zdziwiłbym się, gdyby nam ktoś chciał przeszkadzać w państwie demokratycznym, że chcemy faktycznie zrobić porządek z Leninem. Tak jak mówiłem, widać, że Lenin nie wiecznie żywy, nie ma go już i mam nadzieję, że już tutaj nigdy nie powróci. Jeżeli pan prezydent chce, Adamowicz, to może sobie go, nie wiem, czy na, czy, czy na stadionie, czy, czy w domu, to jest jego, można powiedzieć, sprawa. Pan prezydent jest prezydentem wszystkich mieszkańców Gdańska, a nie tylko jest sam za, dla siebie.
Bardzo dobre dzisiaj, co zrobiliśmy. Nie można wspominać cały czas. Powiem w tym stylu. Idea Lenina niepotrzebna nam wciąż żywa.